Tak, wczoraj na portalu Skolwin Info umieściliśmy wideo zagadkę, co łączy Skolwin i Energylandię w Zatorze. A jak wiemy, EnergyLandia jest to miejsce rozrywki, jeden z największych parków rozrywki w Europie. To, co łączy tak naprawdę Energylandię i Skolwin, to warsztaty, które się odbyły nie tak dawno w naszym osiedlu, w Domu Kultury Klub Skolwin, a były to warsztaty OWES polegające na ożywieniu gospodarczym, ale więcej o samych warsztatach może niech powie jeden z prowadzących tych warsztatów. Jesteśmy na Skolwinie, tutaj odbywały się warsztaty lokalnego ożywienia społeczno-gospodarczego. Co to takiego?
To metoda wzięta ze Stanów Zjednoczonych, dosyć innowacyjna swego czasu w Stanach, która polega na tym, żeby ożywiać społeczność lokalną albo gminę za pomocą aktywności mieszkańców, za pomocą pomysłów, sił osób, które się zechcą zgromadzić na kilka dni na warsztaty, żeby określić, jakie dany teren, w naszym przypadku dane osiedle, jakie ma zasoby, jakie ma potencjały, no i jakie ma problemy, które można byłoby rozwiązywać. I żeby określić, które rzeczy mogłaby zrobić gmina, bo są to bardziej ambitne rzeczy, a które mogliby zrobić mieszkańcy samymi swoimi siłami, na przykład poprzez lokalne stowarzyszenia.
Czy tutaj praca była taka sama wypłynowała, ludzie angażowali się chętnie, czy bardziej trzeba było zapalać?
Tak. Była bardzo ciekawa grupa, było około 400 osób o bardzo, bardzo różnorodnych. Byli duchowni, byli przedstawiciele organizacji, byli przedstawiciele instytucji publicznych, było trochę młodzieży i co ważne, byli też przedstawiciele lokalnych firm, którzy bardzo się mocno włączali, ale był też na przykład Urząd Pracy. Więc jesteśmy bardzo zadowoleni z przebiegu, bo pomysły, które powstały, były bardzo różnorodne. No i też właśnie aktywnie się mieszkańcy włączyli. Z reguły takie warsztaty mają na celu pomóc tak trochę też w zintegrowaniu lokalnej społeczności, ale tutaj to w zasadzie było tylko przypieczętowanie tej integracji, bo widać, że mieszkańcy się lubią, znają i już współpracują dużo ze sobą.
Jak słyszeliśmy, w warsztatach wzięło udział wiele organizacji, wiele osób stanowiących praktycznie pełen przegląd tego, co się dzieje na tych dwóch osiedlach, na osiedlu Skolwin i Stołczyn. Jak słyszeliśmy również, po raz pierwszy był to projekt skierowany nie do miejscowości sołeckich, do wsi, ale po raz pierwszy był skierowany do osiedli dużego miasta, w tym wypadku Szczecina.
I pomysł okazał się trafiony. Z tego szkolenia powstał też ciekawy dokument. Myślę, z którym warto, żeby się zapoznać. Ten dokument będzie umieszczony na naszym portalu. Każdy będzie miał do niego wgląd, każdy będzie mógł zobaczyć, co tak naprawdę łączy północny Szczecin i czym północ Szczecina żyje. Czym żyją szczególnie te dwa najbardziej na północ wysunięte osiedla szczecińskie. Jakie mają plusy, jakie mają minusy, jakie dostrzegliśmy możliwości w kapitale ludzkim, jaki posiadamy na tych osiedlach, jakie mamy położenie, zasoby naturalne, jakie są przedsiębiorstwa, o których wiemy, że są. Jeżeli są jakieś niewymienione, to prosimy, żeby się odezwały. Będziemy je też umieszczać i dopisywać do tej listy. Na pewno będziemy starali się, portal Skolwin Info będzie starał się dotrzeć po kolei do tych przedsiębiorstw. Pomału zaczynamy promocję właśnie firm działających na terenie Skolwina. Będziemy tak zmierzać w kierunku Stołczyna. Później inne firmy naszego osiedla. Zachęcamy do współpracy, zachęcamy do promocji. Oczywiście wszystko w miarę możliwości, czy to finansowych, czy to czasowych, bo z tym jest tak naprawdę największy problem. Ale wracając do tego dokumentu, oprócz plusów, oprócz plusów jakie były, były też wyzwania i problemy lokalne. Myślę, że nad tym na początku należałoby się pochylić. Dlaczego? Otóż okazuje się, że to nie jest tylko wymysłem Skolwin Info, jak niektórzy próbują powiedzieć. Nie jest tylko wymysłem redaktora Zaśko, jak to padło podczas jednej z rozmów w innych mediach, że takie, a nie inne problemy są na tym osiedlu. Jest to diagnoza, której dokonało grono osób, które było reprezentacją osiedla znaczącą. I to oni dostrzegli i oni wskazali wyzwania i problemy lokalne, z jakimi mamy do czynienia. Od słabo rozwiniętej komunikacji miejskiej, poważnych problemów w ilości autobusów, w opóźnieniach, jakie są. Inne problemy, jakie dostrzegli mieszkańcy, to zniszczone fasady budynków komunalnych, zły stan techniczny tych budynków, niszczejące lokale, kamienice, Odpływ ludzi młodych i aktywnych, i to nie tylko z osiedla, ale również z miasta. Coraz bardziej ogranicza się dostęp mieszkańcom do Odry. Brak jest plaż, brak jest miejsc rekreacji nad wodą. Sytuację trochę stara się zmienić Stowarzyszenie Skolwin i My, które próbuje uruchomić stanicę wodniacką. I to jest tak naprawdę jedyne miejsce, które jest ogólnodostępne na Skolwinie, z którego mogą korzystać mieszkańcy bez obaw, że ktoś ich pogoni, że ktoś powie, to jest mój teren. Brak dbałości o mienie komunalne, niszczenie i degradacja środowiska, potrzeba budowania wzmocnienia świadomości dzieci i młodzieży w trosce o naszą małą ojczyznę. Zbudowanie obwodnicy miejskiej, dokończenie tzw. Trasy północnej. Są problemy z kanalizacją miejską, kontynuacja programu małych ulepszeń, likwidacja toalet na zewnątrz budynków. To jest, myślę, największa bolączka zasobów komunalnych naszego miasta i coś, co jest rzeczą absurdalną i niepojętą, żeby w XXI wieku mieszkania nie miały toalet, by te toalety były na zewnątrz. No to jest chore. Powiedzmy sobie szczerze, jeszcze bardziej chorym jest likwidacja funduszu na te toalety. Przypomnijmy, że w świetle przepisów międzynarodowych UNESCO, WHO i innych organizacji toaleta jest bezwzględnym minimum socjalnym, a nie luksusem, za który Szczecin podwyższa mieszkańcom opłaty, tym, którzy zdecydują się na umieszczenie toalety w mieszkaniu, wygospodarują jakieś miejsce, jakąś powierzchnię w swoim lokalu na taką toaletę, Szczecin im podnosi opłaty za poprawę warunków lokalnych. To nie jest poprawa warunków lokalnych, to jest dopiero doprowadzenie do minimum socjalnego, jakie ten lokal powinien spełniać. I nie należy tutaj podnosić opłat. Problemem jest brak toalety na węźle przesiadkowym na Gocławiu. Tam, zanim przyjedzie autobus, pasażerowie, którzy wysiądą z tramwaju, oczekują dość znaczną ilość czasu. Nie zawsze jest tak, że ten tramwaj, który przyjedzie, od razu przesiądziemy się do autobusu i mamy odjazd autobusu. Czasami zdarza się, że trzeba poczekać nawet 40 minut na autobus. Taki dokument powstał, jest zrobiony i czas najwyższy, żeby miasto również go poznało i wiedziało, jakie są problemy tak naprawdę miasta i osiedla, a nie jakie oni sobie wymyślą taką czy inną ankietą, która tak naprawdę nic nie wniesie poza z góry zamierzonym planem, bo taką ankietę ostatnio na naszym osiedlu przeprowadza firma ze Śląska Jakby nie było na terenie Szczecina uczelni, jakby nie było studentów, jakby nie było firm, które mogłyby to zrobić. Także bolączek problemów i plusów i minusów, bo to nie jest tak, że mieszkańcy widzą same minusy. Jest bardzo dużo plusów. Jak długa lista minusów, tak o wiele większa jest lista plusów. Ale myślę, że te minusy to są minusy tak naprawdę wstydu dla prezydenta Szczecina, Piotra Krzystka, który od 20 lat nie potrafi spełnić tego, co obiecywał 20 lat temu, albo i wcześniej. Nie mówiąc choćby o trasie północnej, czy o toaletach w budynkach należących do miasta.